Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Nawet nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak bardzo wyszedłem z wprawy w Wipeoutie, ale 100% odpowiedzialności za taki stan rzeczy ponosi tutaj Sony. No bo dajcie spokój, jedna z najpopularniejszych marek utożsamianych dziś z PlayStation, a ostatnia odsłona miała premierę w 2012 roku. I to jeśli optymistycznie bierzemy pod uwagę wydanie z Vity, a w 2008 jeśli liczymy od Wipeouta HD, a przecież i tamten był w dużej mierze remasterem poprzednich odsłon. Innymi słowy, straszna bida w temacie, mimo że jest to król antygrawitacyjnych ścigałek i wzorzec, który dopiero od niedawna zaczyna nadganiać konkurencja. Marka, która na pewno zasługuje na więcej. Więcej to niestety w przypadku naszej dzisiejszej recenzji znowu mniej, bo Wipeout Omega Collection, które ma właśnie premierę na PlayStation 4, to kolejna kompilacja istniejących gier. W jej skład wchodzi Wipeout HD, obszerny dodatek Fury oraz zawartość kampanii Wipeouta 2048. I to ten ostatni element cieszy mnie zdecydowanie najbardziej. W menu głównym zbioru do wyboru mamy wszystkie trzy kampanie, podzielone odgórnie na poszczególne ligi. Każda gra traktowana jest jako osobny turniej z własnym zestawem statków do pokierowania i odblokowania, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby próbować swoich sił nawet we wszystkich trzech jednocześnie. Postępy w jednych nie są nadpisywane przez pozostałe i można bawić się nimi równolegle. Interesującym jest, co zrobiono z warstwą wizualną gier. Odsłona z Vity, czyli 2048, miała być swojego rodzaju prequelem serii, grą toczącą się w niedalekiej przyszłości, gdzie wyścigi kosmicznych bolidów są jeszcze całkowicie nowym sportem. Stąd też gra charakteryzowała się bardzo specyficzną oprawą graficzną i interfejsem, które przeniesione zostały do składanki z wersji mobilnej w niemal nienaruszonym stanie. Po samym hadzie na ekranie i menusach domyślić się można, w którą grę z kompilacji gramy. Tory 2048 zawsze były moimi ulubionymi, bo zastosowano w nich taki fajny motyw, że ponieważ jest to jeszcze rodzący się sport, to i trasy powinny być dość eksperymentalne. Śmigamy więc nie tylko po futurystycznych autostradach, ale zdarzy nam się zjechać na normalne ulice przebudowane na potrzeby wyścigów, czy nawet łąki i tunele pełniące teraz rolę tymczasowych torów. I po raz pierwszy możemy je oglądać w pełnym HD, a na PS4 Pro nawet w 4K. I choć miejscami domyślić się można, że trasy mają swoje źródło na mobilkach, szczególnie w miejscach, gdzie na przykład bluszcz na zabytkach okazuje się płaską teksturą, to włożono bardzo dużo wysiłku w to, żeby podnieść ogólną jakość wizualną gry i nowy Wipeout cieszy oko jak nigdy wcześniej.
Mówię nowy, choć tak naprawdę mam na myśli stary, bo weterani serii oczywiście już to wszystko widzieli, pod warunkiem, że grali w Wipeout Pure i Pulse, z którego wywodzi się HD, albo w witową odsłonę serii. Niemniej jednak wizualnie czekało mnie spore zaskoczenie, bo przyznam szczerze, że trzymałem swoje oczekiwania co do składanki na wodzy. Widzicie, gdy w 2008 roku Wipeout HD trafił na PS3, mógł poszczycić się jednym z najlepszych osiągów wizualnych na tym sprzęcie. Była to jedna z niewielu gier, które odpalało się wówczas w pełnym 1080p, choć wykorzystując parę sztuczek z dynamicznym upscalingiem i 60 FPS-ami. W okolicach swojej premiery gra wyglądała niemal jak dzieło sztuki. Nie sądziłem więc, że na PS4, gdzie cóż, też będzie chodzić w 1080p i 60 fps, mogłaby wyglądać dużo lepiej. I pomijam to oczywiście PS4 Pro, gdzie dostajemy grę w dynamicznym 4K. Okazało się, że na trasach z PS3 zmieniło się całkiem sporo, nie tylko w kwestii ostrości obrazu, ale i nałożonych dodatkowych efektów, od rozmyć, z którymi PS3 nie bardzo mogłoby sobie poradzić w takiej ilości, po subtelne różnice w oświetleniu. Efekt jest bardzo ładny i tylko uwypukla się w fantastycznym trybie stref, który zamienia wszystkie tekstury w żarzący się neonami synestetyczny equalizer. Taka kolorowa dyskoteka przyda nam się, bo i ścieżka dźwiękowa gry, jak zawsze skupiająca się wokół dynamicznej muzyki elektronicznej, trzyma konieczny dla tej serii fantastyczny poziom. Na OST składa się 28 licencjonowanych utworów stanowiących mieszankę piosenek z poprzednich odsłon oraz zupełnie nowych propozycji. Miłośników grania z kumplami czeka natomiast w sumie jedyna większa nowość tej kolekcji. Po raz pierwszy bowiem można pograć w tory z 2048 na split screenie, bo oczywiście na Vicie nie było to możliwe. Dwóch graczy wybrać może między poziomym bądź pionowym rozbiciem ekranu i bawić się dowolnie na trasach ze wszystkich trzech gier. I co miłe, a co nie zawsze jest standardem przy podzielonym ekranie, gra nadal toczy się wówczas w 60 FPS-ach. Niemal żywcem wziętym z wydania HD jest również tryb online, któremu brakuje jakichkolwiek zaawansowanych opcji współczesnych gier, ot prosty system do ścigania się w 8 graczy po sieci. Bez zaawansowanych statystyk, lig czy klanów. Chociaż w multi zdobywać można kolejne rangi i odznaki za dokonania, dokładnie takie jak wpaczowano w aktualizacji do wydania HD.
Trudno czepiać się czegokolwiek w kolekcji, na którą składają się dwie fantastycznie przyjęte gry i trzeci solidny dodatek do jednej z nich. Oryginalne recenzje tych tytułów ugruntowują tylko, że są to gry wybitne. Problemem może być natomiast fakt, że fundamentalnie, no cóż, są to jedynie podrasowane graficznie odsłony już wydanych gier, w czasach, gdy fani Wipeouta na pewno daliby sobie odrąbać rękę za zupełnie nową ścigałkę. No, może nogę, bo bez ręki trudniej sterować. Nie można za to krytykować reedycji Sony w kontekście graczy nowych. Praktycznie nikt nie zagrał w 2048 na Vicie, bo nikt nie miał Vity, więc dla nich będzie to gra zupełnie nowa, w dodatku prezentująca się godnie na PS4. Wielu graczy przeskoczyło też na Playa 4 z Xboxa 360, więc i zawartość HD może być dla nich czymś całkowicie świeżym. No i przecież są też fani serii, którzy już dawno odłożyli stare konsole do szafy i po prostu bardzo chcieliby znowu w Wipeouta pograć. A biorąc pod uwagę, że Omega Collection kosztować ma tylko około połowę ceny standardowej płytki i to za trzy pełne zremasterowane kampanie, nie jest to wcale układ taki kiepski. Tym bardziej, że każda kolejna gra ze split screenem na PS4 jest na wagę złota. No a skoro daliśmy już znać, że wciąż są wśród nas fani serii, to czy moglibyśmy już prosić o kolejną, prawdziwą nową część?